To poszło w ogóle? Poszło. Ostatnio okay. chcę pomysłem. Czy mam jakieś zwierzątko domowe? Nie, chyba że gołębie na parapecie albo muchy wokół tego. Eee, jak się nazywa to, co świeci na górze? Żyrandola się liczą. Jeśli się to nie liczy, to nie ma zwierzaka. Niestety, ale kiedyś będę miał psa to na pewno. Kiedyś, kiedyś będę miał psa. Jak będą warunki, dobra. To odcinek dwunasty pewnie mi się prześniło. Wcale nie chciałam jej przyłożyć przed kamerą. Zawalczę, walczę o milion! Szon jest sprawny i bystry, ale w... W wyścigu i teście z matmy, ja będę górą! Szugar też nie ma ze mną szans, ale udało jej się dotrzeć do finałowej trójki. Niedocenianie jej byłoby bardzo poważnym. Co z papugą? Jaką. Pa a papuga. E, nie, jeśli Nirz mi kupi papugę, to ja oczywiście podziękuję, ale oddam ją do Zo i zrobię potem awanturę Nirwowi, bo chcę strój Ninja na urodziny, a nie papugę. No ludzie, papuga strój Ninja, co jest do Was lepsze? Błędem. Muszę uważać, bo sprzątnie mi milion sprzed nosa. Nie będę już miłym facetem, to znaczy dziewczyną. What? What? Czyżby ona była facetem w ukryciu? O? W sumie Sky to takie męskie trochę imię, hmm. Trust <laughs> oh, <Jasmine. śmiech> Czy się cieszyłem patrząc jak wystrzelono ją z armaty? Jasne, że nie. Poczułem ulgę? No. Może, gdybyśmy razem dotarli do finału, chciałaby podzielić się wygraną. A teraz mogę mieć i dziewczynę, i zombie, odporny bunkier. Popatrzcie, skaner źrenic na wejściu i laserowe czujniki tu, tu i tu. I tu, i tu, i tu. W sypialni odporna odporna narzuta i poduszki. No, I... O, tak dałabyś mi strój ninży? Czemu? Przecież podobno mnie nie lubisz. <noise> Czy tam ci się nie podoba mi jakoś? <noise> Ty coś kręcisz, koleżanko. Lecimy dalej. Na wszelki wypadek przewidziałem też azyl. A to jest azyl umieszczony wewnątrz azylu. Trzeba być ostrożnym. Uwaga, dzieciaki do bicia. Zbliża się ta chwila. Zbiórka tam, gdzie zawsze. Pronto. O, siemanko. Jak ci się spało? Mam nadzieję, że nie miałaś koszmaru, he? Oh, spałam świetnie. Przykro mi, jeśli ty nie. Ale spoko. Dziś w nocy będzie lepiej. Zaśniesz w domu. Kumasz, w domu. Wrócisz tam, jak przegrasz dzisiejsze wyzwanie. <głupia> o, się, jak przyjdzie co do czego, to i tak mnie nie pokonasz, bo jesteś zbyt mila. Dwie dziewczyny przepełnione nienawiścią do siebie. Czuję się tak jak na konkursie piękności. Tam liczą się tylko dwie rzeczy: zwycięstwo i zemsta. Dobra, o! do kiedy live? Do drugiej w nocy, ale myślę, że to przedłużymy lekko, bo trzeba będzie jeszcze skończyć ten sezon. Trzeba będzie coś waszego odpalić. Będę dobrym wujkiem fuzjonem. Będę waszym dobrym wujkiem fuzjonem i zrobimy tak. Już ustaliłem, jak to zrobimy. Skończymy teraz porażkę, ten odcinek i kolejny. Potem puszczę wam coś waszego i bonusowo skończymy, że to całe Ninjago wasze. A potem odpalimy sobie pierwszy odcinek wariackiego wyścigu i idziemy wszyscy grzecznie spać, bo jutro jest niedziela i trzeba rano do kościółka wstać. No, także tak to wygląda. Przyłożę się i... A teraz i... wysyłajcie mi tolary. Zduszę w sobie tę miłą dziewczynę. Dzieci rywalizacji, dzisiejsze wyzwanie będzie miało trzy części. Łeb, w łeb, łeb. Web w łeb? Ha, no to już zwyciężyłam! Mamy większą i twardszą czachę niż oni razem wzięci! Łeb Web, nie znaczy, że macie... Lekarz mówił, że jest tak twarda, że część mózgów żarła mi się w szyję! To akurat wierzę. I dobrze, bo to prawda. Sky ma większe szanse, żeby dotrzeć do finału, ale to raczej Sugar przetrwa inwazję zombie. Ma część mózgów w szyi! Zombienia. A na no ta do kościółka nie idziemy. Zapomniałem, że pandemia jest. <laughs> jakoś tak mi <laughs> jakoś tak zapomniałem. Nie, to do kościółka nie idziemy jutro. Nie, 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 Siedzimy w domu i oglądamy Fuzjonka. Atakują się. Znacie Fuzjonka? Dobry youtuber, polecam. Czeka Was trzyczęściowe wyzwanie. Każde z was wymyśli jedną z tych części. Mogę wymyślić własne wyzwanie? Oczywiście w granicach rozsądku. Za wygranie wyzwania są trzy punkty. Drugie miejsce da dwa, a ostatnie jeden punkt. Zawodnik z najmniejszą liczbą punktów po trzech wyzwaniach popatrzy na wnętrze armaty. Przez chwilę. Ci z wysokim wynikiem przejdą do finałowej rozgrywki o okrągły milion dolarów. O, nie zdara. Właduj tę kasę do walizki i to migiem, albo wylecisz. Macie minutę, żeby spisać szczegóły waszych wyzwań. Jak dojdzie do mojego wyzwania, nie ma szans, żeby ktoś mnie pokonał. Nie chodzi o moje umiejętności, ale o słabe strony dziewczyn. Mają tyle słabości, jest z czego wybierać. Ostateczne starcie finałowej trójki zaczynamy od wyzwania Sky! Największe szanse ma ten, kto uderza pierwszy. Może złamać ducha przeciwnika. Chociaż to nie ducha Sugar chciałabym złamać. Chwilunia, czemu jej wyzwanie jest pierwsze? Luzik, tygrysie. Tak się składa, że kolejność ustalili nasi starzyści. Dobrze, rzucam. Wyzwanie Sky to kilometrowy bieg przez płotki. Y -y -y. Tak. <śmienność> w domu codziennie biegam przez płotki ćwicząc unikanie zombie. Udaję, że każdy płotek to zombie, który chce mnie zaatakować. Świetny trening. Byłam druga w zawodach okręgowych, a dziewczyny, która wygrała, tutaj nie ma. Bieg przez płotki, chociaż ciekawy. <śmienność> nie pasował do charakteru tego programu, więc musiałem go odrobinę, no wiecie, ubarwić. A -a -a -a. Tak, radzę wam uważać. Dobra, zresztą nieważne. Na miejsca, gotowi i... start! Nie! Ogniste mrówki! Aż się to poczułem, a ja, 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 jeszcze raz. W oh. tempie, panowie, spowolnionym tempie to robimy. Uh. Aha, co, jaki, jak to się stało? Och. Oh. dobra, to mu, oj, hej, aha, ha, no, to dzisiaj nie będzie zabawy. Oh żółwio płotek. Zabawny i bolesny. Uh, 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 uh! uh, o obejmuje prowadzenie i udało się jej zgromadzić. Ona biegnie nie razem z płotkami, bo nie zauważyłem. Czee? Tak, ona był nie razem z spodkami. <cinematic pause> E ona jest kapitalna mimo wszystko. Powiem wam tak, ona jest zła, ale... ale ona mnie nie wkurza. Ona jest fajna, naprawdę, ona mnie nie wkurza. Dziugar obejmuje prowadzenie i udało się jej zgromadzić niezłą kolekcję płotków. Ja nie wyjmiemy sam! Narka! O nie, nie wygra! <laughs> Zawsze należy zachować trochę sił na finisz. No bo jej nie lubię, no bo jest, jest, jest zła i zachowuje się jak Owen, ja jej nie lubię, ale mnie nie wkurza. To, to nie tak, że nie lubię jej, bo mnie wkurza, tylko nie lubię jej, bo po prostu jest drugim Owenem i takim, no. Yy, jak to się mówi? Przerzutym żartem, już nie? Ale tak to mnie nie wkurza. Jest całkiem taka. Nie wiem, jak to określić. No po prostu, no. Dobra z niej babka, taka, taka, wiesz. Na pickę. Dobra, jezu, już mi nie odwala i oglądamy dalej. O tak! wygrywa i zdobywa trzy punkty. Szon ma dwa za drugie miejsce, a Sugar jeden punkcik za fatygę. O, coś ci się pomyliło, Chris. Ja mam najwięcej punktów, bo zebrałam najwięcej płatków. Tak, ale nie mieliście ich zbierać, więc y, to się nie liczy. Oh. Pomysł na następne wyzwanie narodził. Czy znaczy ona nie jest słodka? Tu się w po... Macie rację, nie jest, ale. Ale coś nie jest takiego, no. Kręconym mózguszona. To naprawdę będzie coś. Polowanie na tajne rządowe dokumenty potwierdzające istnienie wirusa zombie. Ale to wam daruję. Tak, bo rząd już zniszczył wszystkie dowody. Róż głową, kolo! Ten spisek sięga tak daleko! Za to. Przyjąłem drugą propozycję Shona. No, ta druga też jest niezła. Tutaj jest start, a tam linia mety. Musicie pokonać ten kawałek, nie dotykając ziemi. <laughs> Jetpaki, tak! Jetpaki nie. Musicie się wspiąć i skakać z drzewa na drzewo. Kto dotknie ziemi przed metą, musi zacząć zabawę od początku. Dobra nowina jest taka, że nie dodałem niczego do tego wyzwania. No to jest dobra nowina. Bo jest odjechane na maksa. <śm> Zombie nie łażą po drzewach, że nie wspomnę o skakaniu z jednego na drugie. Nie poradzą sobie z tym. Natomiast ja, owszem. Czas błysnąć! Sean wybrał skakanie po drzewach, więc pewnie jest w tym dobry. Będę się go trzymać i wybrzedzę przed samą linią mety. Jeśli Sugar przegra drugie wyzwanie, to ja znajdę się w finale, a ona wyleci. Na miejsca, gotowi, start! Imponująca <grym wytrzymać> sprawność, Shona i Sky. <grym wytrzymać> e, Sugar, linia mety nie tyle jest na górze, co po drugiej stronie. Luzuj Chris. Dobrze wiem, co robię. Nie mam pojęcia o drzewach, ale moja babcia mawia, że bitwie trzeba przyglądać się z góry. Kto wie, może tam gdzieś jest most albo przystanek. Jak się nie wejdzie na drzewo i nie sprawdzi, to nie wiadomo. Trochę za daleko na skok. O rany. Co, znowu przegrasz? Sorki. Nie słyszę cię. Jesteś za daleko ode mnie. Ciesz się swoją przegraną! <laughs> Siemanko, koleżko, co słychać? Agresywna wiewiórka. Uh -uh. Całe życie szykujesz się na atak zombie, a potem małpa z piłą niweczy wszystkie twoje wysiłki! Wow! Nie, nie, proszę! Przestań, proszę, proszę! Chcesz banana? Czy szonowi uda się przeżyć spotkanie z małpą makpiłą? Czy może rączą tkniemy prosto w stronę finału dziewczyn? Dowiecie się po przerwie w totalnej porażce na wyspie Pakiteo. Proszę, dam ci co zechcesz, tylko nie! A! O, mało brakowało. Fajnie się spadało! Nie ruszaj się i patrz, jak wygrywam! Ha! Małpa odcięła jedyną gałąź, na którą mogłaś skoczyć. A wiesz, co to jest gimnastyka? O, rany. Szon oh! uh -oh. musi powtórzyć wyzwanie, które sam wymyślił. <grym> A, <grym> Ej, Sean! Z góry dziękuję za gratulacje! Hej, a gdzie Sugar? Oh, nareszcie! Ani mostu, ani przystanku! Nic nie Ale kanał! Ej, Chris! Pomóc ci? Ta dziewczyna jednak w ogóle mnie nie zna. Nie dam rady, zaraz padnę. Czyli damy kolega, w kolegach. on musi zaczynać od początku. Miozia! Jeśli mi się nie uda, powiedz mojej babci, że to jej wina. To będzie boleć. Tenże szona walnie jako pocisk. O, mój I oczywiście Sugar wygrała. Nice. Sziją mózg! Sugar wygrywa! Tego się nie spodziewałem! Juhu! Babcia miała rację! Kocham cię drzewo! To jeszcze nie koniec. Nie wiemy, kto zajmie drugie miejsce. Naprawdę muszę zacząć od początku? Owszem, tak! E, możesz sobie darować! Słuchaj, Sukces! Szon zajmuje drugie miejsce. No, proszę, proszę. Sky i Sugar wygrały i przegrały po jednym wyzwaniu, a Sean dwa razy był drugi. Macie po cztery punkty. Jest potrójny remis. Wszystko się wyjaśni w wyzwaniu finałowym Sugar. Boom! Konkurs talentów, a wy zupełnie nie o. będziecie się w nim liczyć. Sugar was załatwi na cacy. Macie dwie minuty na przygotowania. Powodzenia! Dwie minuty. Powodzenia! Po co mi ono manto? Czy przetrwanie inwazji zombie jest talentem? Nie? Mm -hmm. Konkurs talentów? Ach, jedyny talent jaki mam jest dosyć obrzydliwy. Ale nie mam chyba wyboru. W jury konkursu talentów? <laughs> to jury. Chris, starzysta i przyrośnięta rewiórka z gaźnicą na plecach. Nieźle. Kiedy cover było do grzmotów? Od dwóch tygodni do trzech, bym powiedział. Bo w tym tygodniu, że tego nie zrobię. To tak, dwa tygodnie. Za dwa tygodnie, może. Zasiadam ja, ten stażysta, pod warunkiem, że cała gotówka wróciła do walizki. Doskonale. Nasze grono uzupełni naprawiony i zabdejtowany Miśnurek wersja 2.0. Podnieśliśmy mu poziom agresji. <ścoughs> Ziom, ale go zrobiłeś. <ścoughs> Dać nowego starzystę! No dobra, jak już mówiłem, finaliści... Nie, boją... zrobili to! Się Czemu w tej... On zawsze ma tylko minę. To, to jest kapitalne. W kolejności o. co ich wyzwania? Najpierw Sky? Potem szon i sugar. Najlepsza na końcu. Bardzo mądrze złotko i kurtyna. Teraz podejdźcie tu, by talent już pokazać swój. Już na śpiew i taniec czas. Albo się wystrzeliwa. Mam nadzieję, że nikt nie zamierza śpiewać, bo ten numer trudno będzie przebić. W mieście jest nowa szeryfka, a oto i ona. Siemka, ja jestem nową szeryfką. Już to słyszeliśmy. Tak, no i jestem najlepszym bekaczem, jakiego zna świat. Bekanie to nie talent. To, to... Haha, <laughs> Powiedz to nerwowi, jak gadamy z Kasią. <laughs> na życie! Cisza za kulisami! Radzę wam, przestrzegajcie prawa, bo jeśli nie, bekający szeryf zaweka was na śmierć! No <laughs> jest i Kasia, user not fan to jest Kasia, guys! Przywitajcie Kasię. <śmiech> <śmiech> Nic takiego. Dzięki treningom mam nadnaturalnie silne mięśnie brzucha i przepone. Jak się napiję czegoś gazowanego, to mogę bekaniem zgasić ognisko. To było super. Dzięki, stary. Um. No, wow! To było masakryczne! Brawo! Jakie są oceny sędziów? Sześć pół! Kostium złego gościa to banał! Nuda! Ziew! Końcowy wynik! Dwadzieścia cztery na trzydzieści! Nie najgorzej. O tak! Jeśli szan się wyłoży, to zrobisz bum papa! Pa. Wiesz co? Ty się wyłożysz! A teraz czas na coś tam! Szan! Cześć! Chciałbym zaprezentować pachową serenadę. Że. O nie, dobrze Co proszę? No, wiecie, klasyczną serenadę graną na paszę. Obrzydlistwo! Jedziesz? <laughs> nie. Słyszałem gitarowe wykonanie, ale żeby na pasze? Imponujące. Najlepsze jest to, że ten dźwięk z pachy to w ogóle nie zgrywa się z tym, co jest faktycznym, faktyczną piosenką tylko całą robotę robi podkład, którego oni pewnie nie słyszą, tylko my słyszymy to, my jesteśmy widzami. Więc co, co, się, tu, co się tu dzieje, co się tu odwala? <śpukasz> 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 no to się chłopaczyna pogrążył! Plaszczecie z litości, co nie? Proszę o oceny. Szon ma 27 punktów i prowadzi. Tak! Nawet jeśli Sugar teraz go pokona, Sean zagwarantował już sobie miejsce w finale. Tak! Aha, czyli na to, że będzie Sugar w takim razie. A nie, że zaspoilerowałem sobie, co ja gadam. Przecież będzie Skai i ten final, bo się tak Zacznij już pakować. To nie tak? wiem, może Sugar się zż... <grystowiski> zżyga po prostu tak na, san... na pożegnanie. Ja bym dał dychę za to. Graty! Przechodzę do finału! Uhuhu! Jeszcze nigdy wcześniej nie grałem na pasze. Publicznie. Miodzio! Nie będę kłamać, martwię się. Ten konkurs to działka Sugar. Jest w tym naprawdę mocna, dlatego się boję. No, siema, Skoda, więc, że siema. nie ma tu mamy? Przed każdym konkursem wygłasza tę samą umowę dopingującą. Nie jechaliśmy tu dwa dni, żeby patrzeć, jak się bawisz z płóczką w toalecie. Wkładaj cukierkę. Na pewno zabłysnę. Możecie być tego pewni. Mam to wszystko przeczytać? I to z uczuciem, uśmiech. To prawdziwy anioł, który stąpił na ziemię, aby nas obalić. Ocalić! E, nas ot. Od... E, chyba sobie przypadek odłączyłem kabel od internetu i chyba zaraz internet piertyknie. Więc jak zniknę, to przez to, że znowu sobie odłączyłem kabel nogą. Zobaczymy. Czekajcie. Palić przed nudą i szarością życia dzięki swojej. Pomiń wstęp. Dobra, nieważne. Drodzy fani, znacie mnie jako Sugar, ale u nas na farmie nazywają mnie Sugar Silos jako jedyna na świecie łącz... Halo, policja, słychać mnie dalej, bo jakby mi waliło internetu, już by mnie nie było słychać. Chcę się upełnić. Może mnie dalej słychać. O, dobra, git, to jednak się udało. To chyba nie był kapel internetu. <grym> Czerap z country. nazywam to krabtry. Sugar Silos! Chcę słodką być! Tak słucham, gdy rapuję, bo to słodki rytm! Płynąć jak słodkim mleko chce! Przed królową kaktus trzeba skłonić się! Sugar Hala! Sugar Silos gra! Dok si dok, żebyś malu zarobić dość! Sugar Haula. Jak mówiący końce prawdę, że ja z paną olimpiadą zombie też! Ty się potknę? To raczej niemożliwe! Milion zabędę! Tutaj ja wygrywam! Wsiu! I tak się to robi! Istnieje w ogóle legenda, że Eminem jest dobrym raperem, tam wielu osobom tam naftykał, na bifach i tak dalej. Ale jest legenda, że istnieje kilku raperów, których Eminem po prostu bał się z disarzem. się po prostu bał. Ja tylko o nich myślał, to dostawał po prostu padaki. I legendy mówią, że jedną z nich, z jedną z tych osób była właśnie Sugar. Bał, nie wiem co powiedzieć. Zaraz, jednak wiem. To było wręcz potworne. Ostatnie słowo? Jestem zdania. Że w takim konkursie nie powinno się przyznawać punktów, tylko oceniać ogólną niesamowitość! Czyli, że nie powinnam siedzieć w tej armacie! <grymne> co się! Już wkrótce? Super wspaniały i zabójczy finał! Kto opuści nasz program bogatszy o milion dolarów? Czy będzie to Szan? Czy może Sky? Dowiecie się tego w finałowym odcinku tego sezonu totalnej porażki na wyspie Pakiteo. Powiem Wam tak. Kompletnie się nie spodziewałem, że te dwie osoby będą w finale, bo dla mnie i Sky i Sean są dalej tacy. tacy bez charakteru, bym powiedział,